Witam Was, moi mili, bardzo serdecznie. Dzisiaj troszeczkę nietypowo siedzę sobie jak król w najwygodniejszych fotelach na rynku, oczywiście od marki Recaro. Nie mówiłem Wam tego, ale od jakiegoś czasu jesteśmy generalnym importerem marki Recaro i będziemy z pewnością rozwijać tą markę na rynku polskim i pewnie w niedługim czasie opowiem Wam troszeczkę więcej o tych siedzeniach, o historii i tak dalej, ale jakby nie o tym mowa. W ręku mam układ dolotowy od marki Eventuri, a to może oznaczać tylko jedno. Będziemy dzisiaj montować karbonowy układ dolotowy. Nie byle jakim samochodzie, ponieważ w najmocniejszej odmianie R S Q trzy czterysta konne, czterysta osiemdziesiąt niutonometrów w limitowanej edycji Final Edition na dziesięciolecie R S Q trzy. Samochód ma bardzo fajne dwudziestojednocalowe felgi, mnóstwo elementów czarnych, a najfajniejszym akcentem są niewątpliwe kubełkowe siedzenia. I w dniu dzisiejszym będziemy właśnie montowali cały dedykowany układ karbonowy do tego samochodu. Jak dobrze wiecie, marka Eventuri jest światowym liderem w produkcji karbonowych układów dolotowych. Ich niewątpliwym atutem jest sama konstrukcja filtra, która jest obrócona. Jest tak zwana zwężka Venturiego, że tutaj z tą siłą wpada powietrze i z dużo większą siłą wychodzi. Ten filtr jest odwrócony w standardowym filtrze, jakoby jest stożek, jest w drugą stronę. Dodatkowym atutem jest oczywiście karbon, ale nie po to, żeby on wyglądał, choć także karbon jest doskonałym izolatorem ciepła. Wszystko jest robione w technologii prepreg, także najwyższa światowa jakość, a tym samym jeszcze dodatkowo przybędzie nam kilkanaście koni, nie dotykając programu do tego samochodu.
I'm off that hut, hut hike. I'm up the gut, then spike. I'm on my Mark Sanchez.
I'm off her butt all night, so yeah, let me get in for a minute. I'm thinking the way that the wheels been spinning, I'm going against first in a couple of inches, but yeah, she flooded the engine and that's that two-seat. That fumble brewski, stay loose, she off the truly, and I told that rock, but that ain't no excuse. She thinks that's bougie, uh, I gotta move these right loose. She hit like Brewski, and that proves you can't expect nothing but truth. I just be
Fumbling on you. I can't find the words to say what I want to. What we got is brand new. So we gon' take our time, yeah. Got a lot we've been through. Fumbling on you.
Widzieliście już, jak wyglądał przebieg prac, jak ten wyjątkowy samochód wygląda. Yy, szczerze mówiąc, ten kolor na początku, jak klient mi wysyłał, nie przypadł mi do gustu, natomiast na żywo robił niesamowite wrażenie. Według wiedzy klienta jest to jeden, jedyny egzemplarz takiego koloru w Polsce. Tym samym może powiedzieć, że mimo że jest to R S Q trzy, to jest to niewątpliwie unikatowy samochód na skalę polską. Yy, Co jeszcze mi pozostaje? No nie pozostaje mi nic innego, jak z Wami się pożegnać. Pamiętajcie o lajkowaniu, o subskrybowaniu naszego kanału, y, po to, abyśmy się mogli rozwijać. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!